Chasing Lady. Witajcie, Joanna Chołuj z tej strony. Chcę Wam teraz opowiedzieć o mojej książce Mitologia porównawcza słowiańska i wedyjska. Um, ta książka, jak i wszystkie moje trzynaście książek, normalnie są to książki <laughs> legalnie wydane. Um, książka ta, um, każda z tych książek posiada I S B N, numer I S B N, um, polski numer I S B N. Zapraszam, książki są dostępne online, nie są dostępne u mnie. Jest to, jakby każda książka jest ujęta w jakiejś serii, w jakimś dziale i książka Mitologia porównawcza jest w dziale Mitologia. Spis treści jest dziesięć rozdziałów. Pierwszy rozdział, o czym jest ta książka? Drugi, pojęcia i czasoprzestrzeń. Trzeci, koncepcja Boga Najwyższego. Czwarty, koło świata. Piąty rozdział, krzyż świata. Szósty rozdział, żywioły i moce. Siódmy, stworzenie świata. Ósmy, drzewo świata. Dziewiąty rozdział, słudzy Boży, kim są? I dziesiąty, ziemianie. Ja tutaj yy, mocno od, od, odwołuję się do e, właściwie różnych źródeł, które e, mówią o słowiańskiej mitologii i e, wedyjskiej mitologii. Właściwie bardziej odnoszę się do Wed i do panteonu wedyjskiego niż do e, stricte hinduizmu, e, bo uważam, że hinduizm nie do końca jest spójny z wedyzmem. Um, natomiast bardzo y, moje podejście jest specyficzne, jest podejściem filozoficznym. Oczywiście jakby tutaj historie wedyjskie y, też znajdziecie. Jest też bardzo dużo cytatów. Y, są rysunki moje, y, tak jak w każdej mojej książce, praktycznie każdej. Są tabele, są rysunki. Y, odnoszę się do zarówno filozofii, jak i astronomii, astrologii. E, zwłaszcza jak tutaj piszę na przykład o krzyżu świata, no to są, jest o rytach przejścia, równonocach, przesileniach. E, używam również etymologii, tak jak zwykle i zawsze. Język jest dla mnie bardzo ważny, nazwy, analiza tych nazw.
Więc będziecie mieć tutaj bardzo, znaczy nie wiem czy bardzo dużo, ale dosyć dużo jest analiz etymologicznych i zastanawiania się takiego bardzo głębokiego nad znaczeniami, definicjami, słowami. Znajdziecie tutaj również nawiązania do tego w ogóle, czym jest słowianizm, tak, jakby nawiązania i, i zastanowienie się nad różnicą między chrześcijaństwem a tą filozofią słowiańską, wedyjską, jak, gdzie jest chrześcijaństwo, gdzie jest pogaństwo, jakie są różnice. To wszystko w tej książce. Książka jest naprawdę duża, długa, aczkolwiek mam informację, że bardzo dobrze się ją czyta, chociaż ma no, prawie trzysta stron. Ale, ale czyta się dobrze, zapraszam. Um, I zapraszam również um, do czytania innych książek. W sumie książek jest trzynaście, wszystkie są dostępne do sprzedaży. Zapraszam na moją stronę joanna choluj przez c h kropka p l. Um, Zapraszam również, e, robię analizy holistyczne dla dorosłych, dla dzieci, dla rodzin, dla par. E, Analizy, w których używam e, różnych narzędzi starożytnej wiedzy, astrologii, e, numerologii i jest to taka bardzo pełna właśnie holistyczna perspektywa i bardzo praktycznie mogę pomóc rozwiązać różne problemy. I zapraszam na nowy cykl Kręgów Kobiet. Od stycznia zaczynamy. Pozdrawiam.